Cześć, tym razem jesteśmy w opuszczonym klubie, gdzieś w Polsce. I razem z Marcinem z Urban Seekers za chwilę Wam pokażemy, co tu jeszcze jest do zwiedzania.
No, życzymy smacznego i zapraszamy na urbex.
Panska 97 był adresem, który zawsze kojarzył się z miejscem do imprezowania. Przez ostatnie 20 lat mieściło się tu kilka klubów, m.in. Kult, Panska 97, Rio i Show Club. Ten ostatni był ekstrawaganckim miejscem, które współtworzyła znana piosenkarka Doda. Na stronie Show Clubu czytamy, że był to trzypiętrowy, futurystyczny klub Total Friendly o powierzchni 1800 m2, mogącej pomieścić nawet 2,5 tysiąca osób. Wyposażony w 5 barów, w tym jeden zaaranżowany przez Dodę oraz zjawiskowe schody nazywane schodami do nieba lub schodami donikąd, które kojarzy każdy z byłych bywalców tego miejsca. Dodatkowego klimatu dawało kolorowe oświetlenie odbijające się w setkach lustrzanych kul wiszących pod sufitem, które w połączeniu ze szklanym parkietem dawały niepowtarzalny efekt. Intymne, mniejsze pomieszczenia oraz oszklone toalety dodają pikanterii, co sprzyjało imprezom tematycznym dla ludzi z różnymi upodobaniami. Sami wiecie, dla każdego coś się znalazło. W klubie obowiązywała selekcja, a obuwie sportowe nie wchodziło w grę. Balety odbywały się tu w każdy piątek i sobotę od 21 do 5 rano. Zwiedzając podziemia budynku, znaleźliśmy coś, co również wyglądało na mini-klub. Kto wie, być może to była część klubu, do której miały dostęp nieliczne osoby? Tego nie wiemy.
Tym razem przygotowaliśmy coś specjalnego. Mimo braku prądu w budynku oraz klubowych świateł, zabraliśmy własny sprzęt, aby nieco ożywić klimat tego nietypowego miejsca. Gdy zapadł zmierzch, wnętrze klubu spowiła ciemność. Po kilkudziesięciu minutach podłączania i konfiguracji naszych świateł, wnętrze klubu ożyło. Mrok ustąpił kolorowym reflektorom, a zjawiskowe schody pokazały swoje majestatyczne piękno. Zapalając kolejne światła, dotarliśmy do Królestwa Różu, które już bez różowych lamp było dość pikantne. Lecz po zapaleniu ich jedynie brakowało dziewczyn. Mimo iż był to urbex w męskim gronie, to cieszę się, że wraz z Urban Seekers udało nam się trochę tchnąć życia w to umierające miejsce i po raz ostatni pozwolić mu zabłysnąć, jak w czasach swojej świetności. Mimo nadal bardzo imprezowego klimatu, już nikt tutaj nie zatańczy. Krótko po nagraniu tego materiału budynek został zburzony, tym samym skreślając z mapy Warszawy jedno z najpopularniejszych miejsc dla klubowiczów. Ale wykończyła ta eksploracja.
O, no.
Dobra. To chyba czas zwijać te wszystkie rzeczy.
No.
Kurwa, ale mi się nie chce.
A jeszcze mamy do zwiedzenia cały budynek.
Tak? A to jeszcze... O Boże, to tyle czasu ponagrywaliśmy.
No.
Ja pierdzielę. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Chciałbym również podziękować Agacie z OP Urbex, która w większości zredagowała ten tekst. Do zobaczenia w kolejnym miejscu.